Cześć, z tej strony Oskar i dzisiaj tutaj już mam wypełniony karnet, dlatego sobie dzisiaj odbierzemy ten karnet zadymiarski. Oczywiście z plusem mam jeszcze, więc naprawdę dużo nagród czeka, aż 56, bo od 20, nie wiem czy mówiłem, no po prostu od 22 sobie zbieram już wszystkie te, no jak to się nazywa, wszystkie nagrody, o właśnie, nagrody. I w ogóle skąd mam kiełka? Ogólnie wczoraj sobie tak wieczorem, tak późno, o 3 w nocy, zobaczyłem, że mam diament 2. No i pomyślałem, no kurde, no wbiłbym sobie, bo jest legendarny Stardrop i jeszcze jakiś może z rankingowego wydropi, bo miałem diament 2, więc jeszcze miałem tutaj jednego rankingowego. Oczywiście nic mi nie dropło, 100 błyskotek, ale w sumie mi tak jest no, łatwe do wbicia. Kiedyś nie umiałem go wbić, ale teraz już gram z jakimiś randomami, totalnie dałem tutaj wyszukaj drużyny, szukaj gracza, no i sobie z nimi zagrałem. Tam dwie rundki, no zmieniamy oczywiście tam, ale zresztą no i w końcu kiedy wbiłem, miałem legendarnego Stardropa i z tego legendarnego Stardropa wydropił mi kiełek właśnie, kiełek, więc nawet git, tam zrobiłem zadania, że wygraj bitwy czy coś takiego, więc w sumie free. No i dobra, odbieramy. Tutaj w ogóle odebrałem sobie 1000 kredytów i Stardropa przez przypadek misklikiem odebrałem, a 1000 kredytów dlatego, że brakowało mi chyba tam 800 kredytów do odblokowania Chucka, czy tam mniej tych kredytów, no tak chyba, no po prostu około 1000 brakowało mi kredytów, żeby odblokować Chucka. No i dlatego sobie to odebrałem, a to drugie odebrałem przez przypadek, w sensie tego Stardropa, ale dobra. Czyli jeden już tier w sumie ten, więc 56 nagród, no i lecimy. Dobra, low. No odblokujemy sobie raczej lowa. No dobra, Stardrop oczywiście bardzo rzadki, nie będzie raczej, no jakaś emotka pewnie. W ogóle nie wiem kogo ulepszyć, jeszcze zastanawiam się kogo ulepszyć na 11 moc i kupić mu Hypercharge'a. Chyba jakąś postać, co mam Hypercharge'a. Jakąś, nie no, Rosy nie ulepszy, nie. Chociaż nie wiem w sumie kogo ulepszyć. Jeszcze zobaczy, jeszcze nie wiem.
No tutaj epicki, no epicki to pewnie będzie max, jaki będę mógł, jaki po prostu wydropię, bo reszta to będzie rzadki, bardzo rzadki. No i pewnie może jakiś epicki jeszcze siądzie, ale wątpię, no właśnie rzadki. Ale będziemy mieli legendarnego na koniec karnetu, więc dwa legendarne dzisiaj, no bo w sumie po trzeciej to wbijam. A, myślę, że to Stardrop. Dobra, teraz odbieram Stardropa. Bardzo rzadki, no nic, nic, totalnie nic. Tutaj już 1000 kredyt, 1080 kredytów. Tutaj nic, nic. No tylko emotki, ale to w sumie fajnie. Gemy to chyba najlepiej. Dobra, no, nie spodziewam się żadnych z losowego Stardropa, nie ma opcji, że będzie legendarny. No epicki, mówiłem, że max epicki będzie z tych losowych. No to jakieś emotki, które akurat mnie nie obchodzą zbytnio. No tutaj Stardrop kolejny. O, legendarny, proszę Państwa. Tutaj już dwa legendarne będą na odcinku. A jednak siadł tutaj legendarny. Który to jest? A ten, okej. Okej, akurat do niego nie miałem Star Powera, więc w sumie spoko. Zawsze coś, zawsze jakiś monet zaoszczędzony. W sumie się cieszę z tego dropu. I uwaga. No bardzo rzadki. No to już nie siądzie. Jak już siadł raz legendarny, to już z losowego Stardropa żadnego legendarnego nie zobaczymy. I uwaga, skinek do Sandy, który jest akurat ten jest chyba najbrzydszy. Czemu ja dałem wyposaż teraz? Dobra. O, epicki. No jeszcze tam jakieś punkty wlecą. 100 kredytów, 1000 monet, ponad 2000 nawet. No i lecimy. Kolejny skinek chyba. Nie wiem, czy najładniejszy, czy ten. Chyba ten jest najładniejszy. Loa chyba sobie dzisiaj odblokujemy. No i najpierw tego skina. I ten chyba jest jednak najładniejszy, no. Oj, jaka fajna ta ikona gracza. Dobra. Vandal, okej. I kolejny legendarny Stardrop, więc dużo tych legendarnych Stardropów. Dzisiaj będzie otwierane skinek do Sandy. Aha. No to super. No to naprawdę dzisiaj dużo skinów do Sandy, bo ponad 4. Kurde, tego Loa bym odblokował sobie na tym odcinku, bo mówiłem nawet. Czekajcie, Sandy, gdzie Sandy? W ogóle dużo wbiłem 25 rank, nie wiem, czy wam mówiłem, że Berego i Jessie, no bo Jessie jest free akurat na jakimś napadziku czy coś takiego, ale gdzie jest Sandy? Czy ja nie mam wszystkich? A i w sumie? To ma prawie wszystkie do Sandy. Aż sobie włączę losowe przebranie.
Ja mam tyle tych skinów do Sandy. Jakie gówno. Dobra, ale jeszcze tutaj 50 kredycików. Jeszcze coś na zewnątrz tam, na polu. Dobra, jeszcze gdzie jest ten? O, jest. Jeszcze tutaj 100 kredytów. Specjalnie na ten odcinek. Czyli 270 kredytów. I na fajny skin do Bulla. Tylko go nie kupuję. Kurde, tylko jest jeden problem. Nie wiem, czy sobie odblokowywać tego Lowa, bo podobno, nie wiem, czy faktycznie tak będzie, ale za tydzień mówili, że jakieś tam pirackie skiny będą i nie wiem, czy będzie ten OG skin, te typu Carl, jak on miał? Wiem, że jest Corsarz Colt, ale nie wiem, czy on wróci akurat. Ale wiem, jakiś tam Carl na statku, nie pamiętam, jak on się nazywał. Nie wiem, czy wydawać na to. Kurde. Nie wiem, skąd można wziąć jeszcze? No nie mam już karnetu. Kurde, szkoda, że 500 kredytów nie dropło. Teoretycznie mógłbym jakieś te. No. Kurde, znaczy nie zdobędę. Kurde, chyba nie odblokujemy Lowa na tym odcinku. Oj, sorry. Dobra, chyba nie. Dobra, ale za to, że nie odblokujemy tego Lowa, to muszę ulepszyć postać. Bo wiecie jak to, no boję się trochę, no baza, chociaż nie. Boję się tak jakby ulepszać, czy kupować, no bo dobrze wiecie, za tydzień prawdopodobnie, tylko nie wiem, kogo ulepszyć? Bo Leona? Czekaj, do kogo mogę mieć Hypercharge'a jeszcze? Bibi też jest dobra. Max. Czy ja chcę Maxa? Czy chcę Leona? To jest pytanie. Kurde, dobra, ja sobie tutaj cięcie zrobię, póki się nie zastanowię, kogo ulepszyć. Chyba to będzie Gale. No bo Gale teraz jest mega mocny. A ja mu nawet gadżetu nie kupiłem. Kurde, ten jest dobry na kity i tak dalej, ale ten jest dobry na jakąś gorącą strefę, nie wiem. Które kupić? Kurde, bo z jednej strony jak Edgar skoczy, czy coś takiego, czy kit. Chociaż na rankedach. Czy ja wiem. Nie wiem, tak szczerze. Dobra. Twistera kupię. Bo będę też grał nim na solo, czy coś takiego. Tutaj wyposażenie chyba tarcza, jak zwykle.
Bo on nie ma, chociaż on ma dużo HP. Dobra. Star Power. To jest się... Nie, ja chyba wolę ten. Jakieś kule tam. Jakieś tam. Dobra, kolejne i kolejne wyposażenie. Tutaj pyk. Kolejne. I jeszcze tutaj Hypercharge. Śnieżyca. Wymaksowany Gale. Jeszcze w sumie mogę sobie dół naraz, chociaż nie wiem, kurde, zabrakło mi trochę monet, bo jakbym miał, muszę sobie pofarmić masterię. Bo widzicie tutaj na Eevee niewiele brakuje na 1000, a jakbym miał 1000, to ile kosztuje? To bym miał 3300, to i tak bym nie miał. Zabrakłoby mi, no musiałbym jeszcze tak z 2000 monet mieć, tak. No 2,5 tysiąca nawet. Więc musiałbym dużo monet jeszcze zdobyć. Nie wiadomo z czego. Ale dobra, wymaksowałem sobie Gale'a, to by było na tyle na razie w tym odcinku. Więc to by było na tyle. Do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć.